Pamiętajcie o tym, że każdy jest inny. Innego wzrostu, innej budowy i poprawny sposób biegu będzie się różnił między biegaczami. Ale istnieją jednak pewne ogólne zasady, które pomogą nam biegać bezpieczniej dla naszego zdrowia, a jednocześnie efektywniej. Ważną kwestią jest praca nóg i nasz krok podczas biegu. Biegaczy możemy podzielić na trzy grupy. Pierwsza, najliczniejsza z nich, do których należy większość biegających, to ci, u których pierwsza z podłożem kontakt ma pięta, a dopiero później reszta stopy. Nie jest to technika idealna, gdyż lądując na pięcie częściowo się hamujemy, a nasze stawy przyjmują większe obciążenia. Ta grupa, nieliczna, to osoby lądujące najpierw na palce. Wiąże się to często ze zbyt przeciągniętym krokiem i jest niepożądane ze względu na zbytnie obciążenie łydek. Trzecia grupa, również niezbyt liczna, to osoby biegające ze śródstopia. Najbardziej pożądana technika i wielu biegaczy do niej dąży, bo jest najmniej obciążająca i najefektywniejsza. Gdzie dokładnie ląduje nasza stopa? Idealnie jest, jak kontakt z podłożem ma miejsce bezpośrednio pod naszym środkiem ciężkości. Zwiększa to efektywność i bezpieczeństwo naszego biegu oraz ułatwia bieganie ze śródstopia. Zwróćcie uwagę na waszą technikę biegu, ale pamiętajcie, nie jesteśmy jednakowi i często możecie zauważyć nawet wybitnych biegaczy znacząco odbiegających od tych norm. Uzbrójcie się w cierpliwość i stopniowo dopracowujcie szczegóły. Powodzenia!